Zjazd, rajd pojazdów zabytkowych, nie tylko zabytkowych, bo przewidujemy wszystkie pojazdy, które zgłoszą się do nas. Trasa do pokonania, mapa, zagadki, rebusy, no i wspaniała atmosfera. Mogę zdradzić, że na pewno będzie jeden przystanek, to będzie muzeum w Drozdowie, strzelnica, rebusy. Przede wszystkim trzeba na trasie zwracać uwagę to, co otrzymali w tej chwili w pakiecie startowym, zagadki różnego rodzaju, no i pytania. Po co robimy? Promujemy gminę, powiat, województwo, bo jednak uczestnicy są również spoza województwa. No chcemy, żeby też podziwiać piękno naszego regionu.
Przyjechały samochody przeróżne z kilku dziesięcioleci produkcji motoryzacji, auta z różnych krajów. Zarówno są to auta, które są bliskie naszemu sercu, polskie maluszki, samochody z socjalistycznych krajów, tak jak Łady, Skody, Wołgę widziałem. Widziałem też i ciągnik rolniczy Ursus 355, bodajże jeszcze nawet nie zdążyłem spojrzeć, co to za model, bo przemknął piękny błysk od nowego lakieru, coś wspaniałego. Są też auta z nowszych dziesięcioleci, tak jak z lat 90., tak jak na przykład stojąca nieopodal nas Astra Cabrio. Chcemy pokazać Państwu, jak było dawniej, przypomnieć młodszym, pokazać, bo nie było ich jeszcze na świecie, żeby mogli zobaczyć, jak ich rodzice, jak ich dziadkowie podróżowali na co dzień, z jaką techniką się wzmagali, co się dzieje, co się zmienia, jak się zmienia motoryzacja na przestrzeni lat. No i też chcemy zintegrować użytkowników pojazdów zabytkowych, żeby mile spędzili wspólnie ten czas, rozmawiając na tematy motoryzacyjne, ciesząc się swoimi wyremontowanymi, bądź też jeszcze nie wyremontowanymi, ale jeżdżącymi samochodami utrzymanymi w stanie takim rzeczywistego zachowania.